Panie profesorze, na zakończenie ostatnie moje pytanie. Gdyby pan profesor znalazł się w takiej sytuacji, czego zresztą życzę po ludzku, że jest pan w stanie, do, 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 mógłby pan doradzić, czy decydentom w Polsce odpowiedzialnym za politykę historyczną, czy osobom, które, które ją wdrażają w życie, to co by pan doradził, jeśli chodzi o te wszystkie spory, spory historyczne, które są teraz na linii Warszawa-Berlin? Znaczy nie teraz, to jest, Niemcy prowadzą bardzo konsekwentną tutaj politykę od, w zasadzie od zjednoczenia, czyli od dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Na co polscy historycy powinni zwracać uwagę, jakie zagadnienia są istotne? No ja na przykład prywatnie to mówię, bardzo cenię pracę Tomasza Cerona Zbrodnia Pomorska. Uważam, że, że to jest młody badacz, który zrobił bardzo ważną pracę z punktu widzenia opisu tego, jakie znaczenie Pomorze odgrywało w ogóle w polityce niemieckiej, jak w ogóle ta ofensywa Drang nach Osten ze strony Niemiec wyglądała od osiemnastego wieku, ale nie tylko w ogóle, jak elita zachodnia patrzyła na Polskę i Europę Środkowo-Wschodnią. Co by pan doradzał polskim, no nie wiem, badaczom, historykom, politykom, marketingowcom, P R-owcom, którzy zajmują się szeroko rozumianym historią, muzealnictwem, wszystkim tym, co dotyczy tej bardzo wrażliwej sfery dla Polaków, jaką jest historia i relacje polsko-niemieckie?
Pierwsze, czyli my musimy podzielić to w cudzysłowie polski rynek, czyli na polskiego, dla polskiego czytelnika. To jest jakby inna trochę narracja. Inna narracja, ponieważ polski czytelnik z reguły wie, orientuje się, jaki jest kontekst, czyli tutaj prace, powiedzmy takie, jak pan wspomniał, takie yy, przyczynkowe, to nie są przyczynkowe, ale takie dokładne prace regionalne yy, odgrywają ogromną rolę. To są, jest bardzo istotne. Yy, takie prace jednak w sumie raczej się nie nadają na yy, publikację, żeby ją publikować, powiedzmy, yy, w języku jako książkę, po prostu nie znajdzie czytelnika yy, raczej, yy, ale artykuł z tego jak najbardziej. Artykuł po prostu, artykuł z tego na byle anglojęzyczny po prostu w jakimś dobrym czasopiśmie można, można sprawę się zrobić. To jest jedno. To jest jakby pierwsze, czyli na polski rynek jest bardzo istotne są te case studies, te tam mikrohistoria, dokładne przebadanie, jak to wygląda i, i to jest jakby jedno, a na, na stronę niemiecką i tutaj widzę duże pole popisu dla polityków. A chcą się wykazać, jeżeli chcą się wykazać, czyli jakby współpraca z historykami i historyczkami, ponieważ jak ja to wspomniałem w swoich powiedziach, Niemcy do dzisiaj nie zrehabilitowali polskich ofiar. Kompletnie nie. Zrehabilitowali Ofiary Holokaustu absolutnie jako pierwszy, zdecydowanie. Czy to była zbrodnia rasistowska i nie ma dyskusji, że, że to była zbrodnia. Zrehabilitowano Sinti i Roma, absolutnie. Zrehabilitowano homoseksualistów, którzy byli skazywani, ale oni byli skazywani nie tylko czasów narodowego socjalizmu, ale i po, i przed, ponieważ paragraf sto siedemdziesiąt pięć w niemieckim kodeksie karnym, on powstał w tysiąc osiemset osiemdziesiątym bodajże, już nie pamiętam, osiemdziesiąty piąty rok i był ważny do tysiąc dziewięćset pierwszego roku, a skazywano go bodajże do lat siedemdziesiątych z tego paragrafu, ale oni zostali ryczałtowo zrehabilitowani. A ja się pytam, dlaczego polscy politycy nie wpadli na pomysł żądać od strony niemieckiej, o niemieckie prawodawstwo, żeby zrehabilitować prawnie ofiary polskich, niemieckich represji. Przecież są, jak, jak wspomniałem, tak zwane sądy, znaczy były sądy specjalne swoją drogą, ale te policyjne sądy doraźne. Weźmy pod uwagę, ja mówię, Polaków było w Auschwitz więzionych, Polaków i Polek, bodajże sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt tysięcy, już nie pamiętam liczby dokładnie, z tego połowa została zamordowana. Z tego część umierała z głodu, różne choroby, zatłuczona, rozstrzelana, ale przecież około kilka tysięcy było Polaków zamordowanych pod całą czarną, zamordowanych przez, czyli z, z Katowic przyjeżdżały tak zwany policyjny sąd doraźny, na miejscu ich skazywano Polaków i rozstrzeliwano. I tu są wyroki w cudzysłowie. I co jest istotne, niemieckie sądy powojenne w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych wtórnie zalegalizowały tę zbrodnię. Czyli de facto niemieckie państwo prawa, które twierdzi, że przezwyciężyło przeszłość, uznaje wyroki w cudzysłowie, a to były zbrodnie na Polakach, jako yy, prawidłowe. Ja bym to jako polityk, bo tego historyk nie może żądać. Historyk to może opisać, może stwierdzić, co było. A polityk ma tutaj okazję pojechać, powiedzmy, do Berlina i słuchajcie, tu jest taka sytuacja, że do dzisiaj polskie ofiary nie zostały zrehabilitowane, one zostały na podstawie takiej, takiego paragrafu skazywane. Wyście własne, no, w cudzysłowie, żydowskie ofiary i tak dalej, zrehabilitowaliście. A dlaczego polskie ofiary nie rehabilitowaliście? Ale oni twierdzą, że zbrodnie na Polakach nie były z przyczyn rasistowskich. To było, to jest nieprawdą. To jest nieprawdą, ponieważ zbrodnie niemieckie w Polsce były z przyczyn rasistowskich, antypolskich. I we wszystkich, na przykład do Auschwitz wysyłano, na przykład jak Żyda, jak zachowały się kartoteki, jak Żyda wysłano do Auschwitz, to napisane było Jude.
Przyczyna, jaki paragraf Jude. Ja na przykład był homoseksualista, to bardzo mało było, był na przykład z jakiegoś paragrafu przestępstwa i tak dalej, czy polityczny. A do Polaków było co? Intelligenzpole, czyli Polak inteligentny. Po prostu. Przynależność etniczna i do klasy były kluczowe, czyli to jest czysto rasistowskie. Ja tutaj bym wymagał, żeby niemiecki Bundestag, nie jakiś głaz nam postawili, tylko niemiecki Bundestag te ustawy, według których Polacy byli prześladowani, zostały odwołane jako, znaczy zniwelowane, żeby, no po prostu, dlaczego tego się nie zrobi? I to jest, to jest dla, dla polityków. I jeżeli teraz mówimy o ofensywie, to wtedy nagle postawimy takie lustro Niemcom, że w nie, że po czterdziestym piątym, czyli po czterdziestym dziewiątym niemieckie sądy to wtórnie zalegalizowały te zbrodnie. No to jest chyba inna debata. Już nie można powiedzieć, że to są zbrodnie nazistowskie, bo jeżeli niemieckie sądy, nie nazistowskie, niemieckie sądy to wtórnie zalegalizowały, to są zbrodnie niemieckie czysto. Wtedy były niemieckie i dzisiaj są niemieckie. Bo oni sami to uznali, niemieckie sądy powojenne uznały to jako właściwe. I to jest... Ja jestem przekonany, że w Polsce nawet po tej lewicowej stronie, nie wszystkich oczywiście, pana Ruchniewicza nie przekonamy, możemy zapomnieć. Ale ja jestem przekonany, że czytelników Wyborczej również przekonany.
To prawda.
Tylko to trzeba zrobić, ukazać, jakie to jest, co Niemcy de facto zrobili. Wtórnie zalegalizować zbrodnie na Polakach. To jest, to jest mocne w cudzysłowie. Ja bym, ja bym na dzisiaj taką opcję yy, zastosował. A co za sobą ciągnie? Jeżeli jest rehabilitacja skazanych, ryczałtowo, co oznacza, jeżeli ktoś był niesłusznie skazany, należy się odszkodowanie. Według niemieckiego prawa, nie polskiego. Nas nie będzie sądził żaden Żurek, czy jakiś Tuleja, czy jakiś Bodnar. Te sprawy idą przed niemiecki sąd, ponieważ to były niemieckie sądy, te niemieckie sądy wydawały te wyroki, zatwierdzały te wyroki i dlatego o odszkodowanie trzeba sądzić przed niemieckim sądem, przed niemieckim państwem, nie polskie państwo. Jeżeli sąd niemiecki odmówi, to wtedy mamy, idziemy do, do sądów europejskich.
Panie,